Siemanko, siemanko, ja jestem Tchemixer, a to jest drugi odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj nagrywam z moim kolegą.
Siema.
I dzisiaj nagry e, nagrywamy e, starcie w, w trybie duo. E, pięć bitewek i koniec odcinka. Wczoraj było chyba cztery bitewki i koniec odcinka, nie pamiętam już. Zapraszam was do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli dostawicie subskrypcję, chociaż jedną, dzięki temu mam e, większą radość, większą radość do nagrywek. Jak dodacie, dajcie mi lajka, będę bardzo zadowolony i będzie chociaż więcej, będzie więcej odcinków. Zaczynamy z pierwszą rundką. Jesteś gotów?
Tak.
Zaczynamy. Oczywiście niedawno trafiłem Barleya, chociaż dziś, dzisiaj.
Daryla!
Daryla, przepraszam. Barley i Daryl to prawie to samo, no.
Nie.
Ale trafiłem Daryla. Daryla, Bar Barleya już mam.
Jest kolta.
Oczywiście mój kolega lubi grać Coltem. El Primo jest. Przepraszam, że mój... Przepraszam, że takie krzyki, ale to mój pies tutaj wariuje. wariuje.
To nie jest krzyki.
No jak nie? A co to robi teraz?
Kichnął.
Rico.
Chory jest.
Jeżeli, e, jeżeli dacie mi komentarz, na przykład hashtag Rico, e, dostaniecie ode mnie... Dostaniecie na kolejnym odcinku pozdrowieni. Hashtag Rico.
Ale dobra, to jest pierwszym komentarzem niech będzie. Dobra? Jest pierwszy komentarz. Żeby nie było tak, żeby to...
I kto, kto pierwszy na, na, tak napisze, to
Dostanie...
dostanie pozdrowienia i podarunki ode mnie. Czyli na przykład lubimy cię.
No, jak ty zginąłeś?
Zginąłem. No bo ich było tam czterech.
Ile oni mają? Sześć punktów?
Oni mają po trzy.
Chyba niebieska. Tak, niebieska.
No. Mówię wam, że on jest dobry na to. Jeszcze cztery. Czy jeszcze cztery rundki i koniec odcinka.
Skrzynkę mam.
No ja już miałem.
Nic nie wywaliłem.
Dobra, zaczynamy drugą rundkę. No, zaczynamy.
Jakby co, nie śmiej się, bo mam yy, przez telefon.
Dobra, na dobre. O kurde, się nie strzeli. Przepraszam, że, wa- że nic nie gadam na, na w gierkach, ale po prostu jestem skupiona na grze.
No idziemy dobrze. Chodź na Broka.
Cristiano Ronaldo.
Ja go mam znajomych.
O, zrespił się. Lex! No, help me!
Ja uciekam.
Zginiesz, zając ciebie.
Nie, ja uciek- ja uciekam.
Czekaj, aż się zrespię.
Przepraszam was, że po tamtym odcinku mówiłem, że będziemy na tym odcinku nagrywać. E, nagrywać, że otwieram skrzynki, ale po prostu miałem takie wygrywki, że wygrywałem i że normalnie nie chciał mi le lecieć te punkty do skrzynek i nie mogłem tego nagrać.
Ile chciałeś opening skrzynek zrobić?
jedenaście.
jedenaście skrzynek. W jeden dzień możesz zrobić cztery.
Kurde, ja mam tu Shelly, która jest na swoim ulcie, ale... No i kurde, i kurde mnie Jim przyłapał.
Dobra, ja jestem kurde jeden strzelił. Nie strzelił. Dobra.
O, wygraliśmy.
Na twoim odcinku
Drugi winek. Lecimy z trzecią rundką.
Czekaj, postać może sobie, albo nie. Nie, nie, nie.
Zaczynamy. Oczywiście pozdrawiam Oliwiera Łuczaka, to mój kolega z klasy. I po tym bitwie zrobimy, zrobimy swój własny klan. Co, wy jesteście gotowi na to, na swój, na mój własny klan?
Mogę dołączyć do klanu?
No, bo to będą sami, sami moi ludzie, którzy mnie subskrybują.
A ja nie mogę być w klanie.
No to musisz mnie zasubskrybować.
Żartuję.
Przecież tak jest, to jest z niego żartowniś.
Najlepszy kolega gra, gra na odcinku.
No to to za kolega. Dobra, mamy już cztery power cubesy.
Cztery.
Cztery, a nie, nawet pięć. I mam TikToki własne. Wiecie już to pod pierwszym odcinkiem z Minecrafta. Bo mówiłem wam z Minecrafta.
Ty nagrywałeś
No, bo to był pierwszy odcinek. No, bo nie mogłem nagrać Fortnite'a, bo nie mogłem, bo mam za mało tego pamięci, coś takiego. Sprawdzę krzaki.
To następnym razem, jak będę, to wezmę ci następną kartę na Fortnite. Ale możesz sobie wykupić kartę.
Jessie, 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 Jessie. Dobra, Nita, bierzemy ich, co?
No Kurde, nie podleciał wcześniej.
No ona jest na krótkie, to co ty chcesz? Ona ma tego misia. Już ma misia.
Nie, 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 nie. Dobra, bo...
Ja zamijam misia.
Pierdzieliłem ulta.
No ja! Jak on miał szesnaście power cubesów.
Która to jest gra? Czwarta?
No, czwarta już.
To jeszcze pięć minut i...
Zaraz będzie czwarta. Dobrze, ludzie, stwarzamy swój klan. Poczekaj. Stwarza, stworzymy swój klan.
Ale powiem ci tak, szkoda, szkoda mi wyjść z mojego klanu, nie?
Zaczynamy. Weźmy o. I ty, ty, h, e, mik, ser.
No i coś szkoda, no bo powiem ci tak. Problem taki, że ja mam klan, w którym niestety pierwszy typek ma osiem tysięcy puch, dlatego ja nie chcę wychodzić. I w klanie jestem szesnasty, a byłem pierwszy w tym momencie.
Okej, to opis będzie. Y, zapraszam, zapraszam.
No rób szybko.
Jeszcze.
Pisałem im nara, nie? Zobaczymy. O kurde, myślałem i teraz mi pewnie napiszą, o kurde, myślałem, że nie opuszczę klanu.
Sorry, że tak długo pisa, piszę, ale muszę się jeszcze nauczyć. Utwórz klan. Jest, dowódca.
Zobacz, to był mój klan. Widzisz?
Dobra, zaczynamy. Zaczynamy. Dalej.
Sorry, ale nie będę w swoim klanie, nie chcę
No dobra, ale dalej gramy.
lepszy klan.
Czwarta rundka.
Powiem ci tak, jak będziesz miał więcej niż dwadzieścia dwa, dwadzieścia tysięcy pucharków w klanie, to do mnie nie dołączysz.
Zaczynamy.
Ubery.
Tu chyba ktoś był.
Boże, nuby, nuby do mnie przychodzą.
Tu tylko nie ma.
O, typek ma też skina do Colta. Ale typek to jest gównem. Więc tym typem
Nie przeklinaj na moim odcinku.
robisz tak.
Aj, Jessie! Kurka wodna.
Odbiło się od ciebie i we mnie wleciało.
Ja?
No.
Dobra, ostatnia rundka.
Teraz było ostatnio.
Nie.
Tak
Zaakceptujemy was.
To teraz zmieniamy postać.
Zmieniamy postać?
To ja biorę Daryla.
Ty bierzesz Daryla? A ja biorę Colta.
Jestem mistrzem Daryl. Colt na dziesiątej randze, Boże święty.
No, ja, ja, ja jestem dopiero nowy. No, znaczy nowy, no.
No, jak ja mam tysiąc pięćset, a ty masz tysiąc.
Shelly jest u mnie. Wiesz co, ja może ucieknę od niej.
Ty masz Shelly? Ty masz Shelly. Dopiero, a ja mam już Globala.
Shelly! Szelka tu jest.
Zrobiłem ci trzy zrobić. I się cieszy.
Zabili cię!
Tak, już do pokoju.
No czekam na ciebie. No nie. Dla was zrobię jeszcze jedną, jedną rundkę. Dla was zrobię jeszcze jedną rundkę.
Dobra. I teraz masz już skrzynkę?
Co wygracie? No i zaczynamy z El Primo!
Weź swoją najrzadszą postać, jaką masz.
Zaczynamy dalej.
Weź swoją najrzadszą postać, jaką masz.
Najrzadszą? Najrzadsza postać. Nita może być? Nie.
Najrzadsza, najlepsza. A jak, a jak nie masz najlepszej postaci, no to weź, weź postać, na której masz najwięcej, e, największy rank.
Rico. Rico? Rico? Bardzo rzadki mam. Rico. Mogę wziąć Rico? Dobra, gramy Rico.
Ja mam Tarę. Mi też mam.
Dobra. Oczywiście mój kolega trafił Tarę, z której jest bardzo zadowolony.
Klarę. Czy ty powiedziałeś e, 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 Klarę?
Tarę.
Powiedziałeś...
Tarę.
Dobra, nieważne.
Ludzie, jak, po, jak powiedziałem źle, to poprawcie mnie.
Jak wiedzą źle, napiszcie mu, powiedziałeś źle.
O, no.
I zostawcie mu yy, yy, smutną buźkę.
Tak, dobrze, do, dokładnie.
Przypnie serduszko, o.
No dobra, jeszcze dla was zrobimy tę jeszcze jedną rundkę. Jedną rundkę.
Zrobimy
Ostatnia rundka. Ja biorę Bula. Gotowy jesteś?
I'm in charge.
Kogo?
Time for trouble.
Colta?
Nie!
No dobra, tam. E, ostatnia rundka teraz naprawdę.
Ja wziąłem Nitę. Wziąłem Nitę, bo na Nicie mam pięćdziesiąt
I koniec odcinka. jedenaście minut już trwa.
jedenaście minut. A wiesz, że odcinek nie może trwać dwadzieścia minut?
Jeden. Może.
A jeśli będzie trwał, no to ci nie wejdzie.
Na bombi- Mobizen nie może.
Taka, pod, taka podpowiedź, bo robiłem i mi nie wchodziło.
Na Mobizen nie może. Idę. Nie, Coltek, Colt, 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 ale Colt jest na długo. Czekaj, bo tu jest Jessie.
Ty, ja mam już na długo. Na daleko. Właśnie biję się z bólem, takim nubem.
Ale Bull ma dużo H T, dużo zadań. No, niezły nubek, ale pozdrawiamy go oczywiście.
Tu Polak!
Nie wiem.
Polak to taki.